W cyklu, który w nazwie zawiera słowo językach, nie może zabraknąć tematu, który z językiem jest dość ściśle powiązany, czyli jedzenie. Za jedzenie i mówienie odpowiedzialne są te same mięśnie, które mają wpływ na rozwój aparatu artykulacyjnego i w konsekwencji rozwój mowy. Dlatego właśnie prawidłowy sposób jedzenia stanowi podstawy prawidłowego rozwoju mowy. Podczas ssania, połykania, a w późniejszym czasie także gryzienia i żucia, małe dzieci trenują mięśnie odpowiedzialne za koordynację ruchów związanych z oddychaniem, wytwarzaniem głosu i tworzeniem dźwięków. No dobrze, ale dość naukowych teorii, przejdźmy do praktyki. Podzielę się z Wami przepisem na przepyszną rzecz. To trochę taka moja tajemnica i miałam na tym zarobić sporo kaski, ale co tam, wolę się dzielić. W kwestiach kulinarnych mój patriotyzm, jakby to ująć, nie istnieje. Chociaż nie. Właściwie to bardzo lubię barszcz, ale tylko wegetariański. W ogóle uwielbiam wszystko, co z buraków. Piękne jest też to, że w słowie burak nie da się popełnić błędu. Ale pomimo mojej miłości do buraków, nie będzie to potrawa buraczana. Zaproponuję naleśniki gryczane z pastą bazyliowo-pistacjową. Co wy na to? Potrzebuję ziarenek kaszy gryczanej, niepalonej. Do tego dolewam wody. Mhm. Dodaję soli. Używam himalajskiej, bo, bo lubię. Mhm. Zamykamy blender kielichowy. Włączam, uwaga, bardzo duży hałas. Sprawdzamy gęstość. Ok, ja lubię, kiedy jest rzadka, bo wtedy te naleśniki będą takie cieniusieńkie. Mhm. Ok. Teraz to sobie może postać. A ja przechodzę dalej. Znowu będzie hałaśliwie. Pistacje. Pistacje sobie wcześniej już obrałam. Proszę bardzo, pistacje. I muszę je zmielić, bo będzie mi się łatwiej to blendowało później. Uwaga, hałas.
Okej. Mamy to. Dobrze. E, idziemy dalej. Bazylia, moja wielka miłość. Ja już sobie wcześniej umyłam ją. I teraz obrywam wszystkie liście. Potrzebuję całej doniczki. A właściwie bazylii z całej doniczki. Doniczkę zostawimy w spokoju. Mhm. Bardzo bałaganie podczas gotowania. Dobra, to sobie zostawię, żeby mogła odrobinę odżyć później. Ok. Mhm. Do tego wsypuję czosnek, który tak dzielnie kroiłam wcześniej. Nie za dużo. Czyli tak, mamy e, z dwieście gramów e, pistacji, e, cała doniczka bazylii i kawałek czosnku. Kawałek ząbka czosnku. Mhm. Okay. Pistacje były słone, więc tej soli za dużo nie daję, ale odrobinkę. Tak, tutaj mamy w takim, takim pudełeczku. Do tego dolewamy. Ja lubię oliwę z oliwek, to dodaję oliwę z oliwek. Dużo. Mhm. Troszeczkę wody. I lecimy z kolejnym hałasem. Ok, mamy to. Pasta ma mniej więcej taką konsystencję. Ona troszeczkę jeszcze będzie gęstnieć, czekając w lodówce na to, aż zostanie zjedzona. No to teraz idę smażyć naleśniki. Naleśniki gryczane, jak już widzieliście, wyglądają mniej więcej tak. Teraz biorę sobie troszkę mojej pasty. O. Hop, hop, hop. Sobie smarujemy tutaj.
Dodaję pomidorków. Zwijam sobie. No i mamy. Mmm. Pycha. Mm. Genialne. Mm. Mm. Celowość wkomponowania jedzenia w kwestie językowe jest wielowymiarowa, bo jedzenie i przygotowywanie jedzenia pomaga w ćwiczeniu języka, a konkretnie chodzi o wylizywanie. To jest doskonałe ćwiczenie na to, żeby bez wysiłku, prawidłowo wypowiedzieć słowa ząbek czosnku, a nie ząbek czosnku, trzy czwarte, a nie trzy czwarte, ziarnko, a nie ziarko, potrzebuję garnki, a nie potrzebuję garki, wypłukać, a nie wypukać, słupki, a nie słupki. Pozwólcie sobie i dzieciom lizać, wylizywać, zlizywać. To podwyższy sprawność waszych języków, a co za tym idzie, wymowa wskoczy na wyższy poziom. I nie ukrywam, że różne inne dziedziny życia również na tym skorzystają, no bo nie jest tajemnicą, że język służy nam w wielu sytuacjach praktycznych i trochę mniej praktycznych, że tak powiem. No to tyle. Smacznego i przyjemnego. P S. Dajcie znać, czy smakowało.